Siemanko, witajcie na kanale. Dzisiaj będzie co nieco o mojej strategii inwestycyjnej na najbliższy czas, czyli na czas, można powiedzieć, rynku niedźwiedzia, na okres bear marketu. Plus do tego będzie akcja na Binance, w której są do wygrania, do zgarnięcia tam parę dolarów, także jeśli jesteście zainteresowani, to zapraszam i lecimy. Więc lecimy sobie z informacjami. Na pierwszy ogień pójdzie informacja i tweet od Maćka Tomczyka z Kryptoekipy, którego obserwuję i też serdecznie polecam. Rynek będzie mocno krwawił, FUD będzie płynął z kilku stron, będzie się utrzymywał ekstremalny strach. Z wielu pozycji pozostanie popiół i gruz. Wielu powie, że to już koniec, to będzie czas, by przejść do ofensywy, ruszyć kapitał wypracowany ciężką pracą podczas hossy. Mówi to człowiek, który przeżył bessę i hossę w swoim życiu, stracił wszystkie pieniądze w krypto, by potem te wszystkie pieniądze odzyskać. Ja osobiście też widzę taki tutaj już marazm na kryptowalutach. Widzę, że ludziom już naprawdę puściły pampersy, ale jednak po Lunie i po UST myślałem, że Bitcoin zareaguje o wiele mocniej, ale jak widać trzyma się na 30 tysiącach. I moim zdaniem te właśnie takie odczucia, sentyment są bardzo dobrym takim indykatorem, momentem, w którym warto jakieś asety akumulować lub je zbierać w momencie właśnie, gdy jest cisza i ucichł ten cały pogłos o kryptowalutach, nie mówi się już w TVP, nie przeprowadza się wywiadów. Czas na rynku jest niepewny, rynek składa się z cyklu hossy i bessy, tak samo jest na rynku tradycyjnym i moim zdaniem, patrząc jeszcze na to, na halvingi Bitcoina i na to, że Bitcoin jest antyinflacyjny, czyli jego inflacyjność jest z góry określona przez algorytm, warto go w tym momencie akumulować i pokażę Wam swoją opcję jego akumulacji metodą DCA na giełdzie Binance, także jeśli Was to interesuje, to serdecznie zapraszam dalej. Tutaj pierwszy taki mam tweet pokazujący wycenę Bitcoina i jednym osobom może to się podobać, drugim nie, aczkolwiek analiza techniczna sprawdza się z tego powodu, że bardzo dużo osób sprawdza wykresy i reaguje właśnie względem różnych indykatorów na wykresie i jest to taka samospełniająca się przepowiednia, także zobaczcie tutaj, że na wykresie Dave the Wave narysował taki wykres, to są pewnie średnie kroczące, w których widać, gdzie Bitcoin się od jakich linii otrzymywał wsparcie, na jakich wzniesieniach FIBO się odbijał w przeszłości i Pokazuje to tym bardziej, że zbliżamy się do momentu, w którym moim zdaniem warto tego bitcoina akumulować. Tak samo patrząc na wykres MACD. Także to jest jeden z tweetów, który chciałem Wam pokazać. Następnym tweetem jest średnia krocząca 200-dniowa na wykresie, bodajże to jest dniowy, na dniowym wykresie, gdzie zawsze średnia krocząca, jak widać historycznie, wspierała wykres cenę bitcoina i zawsze od tej ceny się odbijaliśmy albo było bardzo mocne wyciągnięcie. Obecnie cena bitcoina, żeby zbliżyła się do tej żółtej właśnie linii, by musiała wynosić około 18, 19, 20 tysięcy dolarów. A jeszcze z drugiej strony trzeba spojrzeć, że historycznie zawsze tak było, że Bitcoin, gdy zrobił szczyt załóżmy w 2017-2018 roku, na przełomie tego czasu, nie spadł do poprzedniego, poniżej swojego poprzedniego ATH, czyli tutaj mieliśmy ATH w 2013 roku na 1100 dolarach. W tym cyklu w bear markecie 2018 spadliśmy na 3400 dolarów, czyli gdy wszyscy mówili, że spadniemy poniżej 3000, rynek to zweryfikował i tutaj postawił się jednak olbrzymi popyt i ludzie wyciągnęli zleceniami właśnie cenę bitcoina. Także moim zdaniem takim punktem, do którego bitcoin może spaść, to jest jednak te 18-20 tysięcy. Tym bardziej, że bardzo duża część osób też myśli, że bitcoin spadnie o 80%. Tak było w tym cyklu 2018. Wtedy spadł rzeczywiście 80% i jego cena spadła z tam z 19 na 3,5 tysiąca dolarów. Żeby tak się stało obecnie, ta cena by musiała spaść do 13 tysięcy dolarów. Tylko trzeba zauważyć to, że czym więcej osób patrzy na jakiś wskaźnik, tym jest mniejsze prawdopodobieństwo, że on się jednak spełni, bo tutaj ludzie grają między sobą i chcą, jeden chce drugiego przechytrzyć, czy to taniej kupić, czy to drożej sprzedać. Także tutaj na pewno rozegra się olbrzymia walka. Tym bardziej, że Bitcoin jednak uzyskał masową adopcję w ostatnim czasie, czy to na przykład eBay akceptuje kryptowaluty różnego rodzaju, sieci handlowe w Stanach Zjednoczonych, koszykarze między innymi dostają wypłaty w kryptowalutach, także ten poziom adopcji olbrzymie bardzo, bardzo przyspieszył w upływie tam ostatnich kilku lat. Kolejny taki tweet pokazujący wycenę bitcoina, aczkolwiek tutaj już to tak kolorowo się nie klaruje i z tego wykresu moglibyśmy nawet spaść do 12-13 tysięcy dolarów, a teraz jesteśmy na tej żółtej linii i jest to wsparcie. Tutaj pokazane też są halvingi bitcoina, czyli jest to coś takiego, że co 4 lata nagroda dla górników za blok jest zmniejszana o połowę. Bodajże teraz zostanie zmniejszona, już nie chcę podawać cyfr, ale jak możemy zobaczyć, podaż zostanie zmniejszona o połowę i z reguły po halvingu następował okres hossy. Także następny halving jest 3 października 2024, czyli za 2 lata. Dużo, niedużo. Moim zdaniem niedługo warto zacząć akumulować i tak jak mówię, te przesłanki pokazują mi, że to jest moment, w którym ja osobiście zacznę zakupy, bo nie chcę też, żeby rynek mi odjechał i coś, co sprawdzało się po lewej stronie wykresu, nie zawsze musi się sprawdzać po prawej stronie wykresu, dlatego ja będę stosować metodę DCA, czyli uśrednionych zakupów, co tak jak mówię pokażę Wam zaraz w dalszej części materiału. I tutaj kolejny wykres od Bugs Butler pokazujący moment, w którym cena wydobycia kryptowalut za pomocą koparek, bo wydobycie bitcoina jest oparty o proof of work, czyli żeby wydobyć bitcoiny potrzeba urządzeń, czy to kart graficznych, czy to koparek kryptograficznych, które do swojego działania potrzebują prądu. A w tym momencie górnicy, opłacalność wydobycia bitcoina nie opłaca się. Tak jak tutaj widzimy i ten moment, w którym jesteśmy w czerwonym polu, pokazuje, że na przestrzeni ostatnich lat był to też bardzo dobry moment zakupowy. Czy tak będzie? Okaże się, aczkolwiek to jest też bardzo dobry indykator, ponieważ jak widzimy, inflacja rośnie, jak i cena energii elektrycznej rośnie, także tak jak kiedyś pieniądze były oparte na jakimś fizycznym asecie, załóżmy na złocie czy na srebrze, tam kilka tysięcy lat temu, czy na parytecie ropy, tak samo teraz Bitcoin jest oparty o coś fizycznego, do czego potrzeba zużycia fizycznego, czyli nie wiem, spalenia węgla czy drewna, czy użycia odnawialnych źródeł energii, ale do tego zawsze jest potrzebna praca.
Tak za tym stoi coś właśnie więcej aniżeli tylko wiara jak w walutę fiducjarną. I mój kolejny wykres Bitcoina pokazujący, to jest wykres pokazujący wycenę, który pokazywał gość u Majka Satoshiego, zapomniałem, jak on się nazywa, ale jest specjalistą od Bitcoina i od rynku kryptowalut. Siedzi już w krypto praktycznie od początku. Czy to się sprawdzi? No nie wiemy, ale przy tej trajektorii lotu, że tak powiem, wyceny kryptowalut, jego wycena obecnie, tak, mamy 25 maja, więc i cena wynosi tam 28 tysięcy, więc obecnie znajdujemy się przy tej dolnej bandzie, czyli pokazuje on, że jest to dobre miejsce zakupowe. Czy tak jest, czy tak będzie? No dla mnie to jest kolejny argument, że warto akumulować, nie wsadzać od razu wszystko all in, ale warto bynajmniej podkupować Bitcoina. I tutaj jeszcze ostatni taki tweet pokazujący, co warto mieć w swoim portfelu i jak powinniśmy grać, jak powinien wyglądać przepływ środków w naszych kryptowalutach, bo zobaczcie, ten cykl mi pokazał szczególnie, że rynek jest tak skonstruowany, że ludzie chcą wyciągnąć od nas pieniądze, a potem te pieniądze tak czy siak wędrują do Bitcoina, do Ethereum, bo Bitcoin i Ethereum najmniej spadł i chodzi o to, aby tego Bitcoina i Ethereum mieć jak najwięcej, bo jak pokazuję tutaj te wahadełko, gdy jest kryzys i jest bear market, gdy się to zacznie bujać, no to te odchylenie tutaj jest najmniejsze, czyli dosyć niewiele może zarobimy w porównaniu do memecoinów, ale też o wiele jest nasze apetyt na ryzyko jest o wiele mniejszy, bo w memecoinach możemy stracić 99% środków, jak i zrobić z tego 100 czy 1000x, co pokazała Shiba Inu, i po prostu musisz się zastanowić i podzielić swój tak portfel i go zdywersyfikować, aby moim zdaniem przede wszystkim pieniądze alokować do tych kryptowalut, które pokazały na przestrzeni ostatniego czasu, że są warte uwagi i że warto, że tam jest wiara i tam ludzie po prostu widzą przyszłość dla swoich oszczędności, bo bardzo dużo osób też oszczędza w Bitcoinie czy Ethereum, na przykład kupując go co miesiąc, co tydzień czy codziennie, co zaraz Ci właśnie pokażę. Więc przechodzimy sobie teraz do programu Auto Invest na Binance. Fajnie, że to się złożyło, bo zastanawiałem się, kiedy to rozpocząć i ogólnie jeszcze wrócimy sobie do tweeta tutaj Maćka Tomczyka. Piotr Rataj, też polecam go obserwować, napisał, że cierpliwie czekam. Maciek Tomczyk napisał, że czekanie na zakupy jest tak samo trudne jak realizacja zysków. Ja się podpisuję pod tym obiema rękami, że ludzie są niecierpliwi Chcą wszystkiego tu i teraz, ale dlatego warto na przykład, jeśli chcesz zacząć inwestować, nie musisz inwestować, tak jak mówię, nie wiem, 10 tysięcy dolarów dziennie, czy tam wszystko wejść all in, możesz skupować coś na przykład po dolarze, po 2 dolary, po 3 dolary i to jest bardzo fajne, tym bardziej teraz na Binance, że są takie rzeczy automatyczne, przy których nie musimy spędzać czasu i to nam daje też taką przewagę spokoju umysłu, że coś możemy po prostu z dala sobie obserwować i przeglądać takie rzeczy co jakiś czas, patrząc jak idą te autoinwestycje. Oczywiście jest tutaj ryzyko, ale że na przykład Bitcoin, nie wiem, nie podniesie się, czy już nie będzie supercyklu, czy będą jakieś regulacje. No ale jednak gramy pod to, że cyfrowe aktywa będą po prostu używane na porządku dziennym przez bardzo dużą część osób. Tak jak różnego rodzaju rzeczy stały się cyfrowe, co jeszcze tam 20 lat temu nikt o tym się nie spodziewał, tak teraz moim zdaniem kryptowaluty mają szansę stać się takim samym środkiem do płatności. Więc na Binance jest akcja, mamy do końca 21 dni. Do zdobycia jest 20 dolarów w BUSD tokenach. To nie jest dużo, ale chodzi mi o to, żeby pokazać Wam tę metodę autoinwestycyjną, więc 20 dolarów dostaną te osoby, które zarejestrują się, stworzą swój plan autoinwestycyjny i w zależności od tego, ile dni będą skupować swoje kryptowaluty, od tego będzie zależeć nagroda. Także 50 tysięcy osób będzie miało szansę na nagrody. Wszyscy tego oczywiście nie dostaną, więc ja sobie wchodzę, klikam Join Promotion, zarejestrowałem się i tutaj stworzymy swój plan autoinwestycyjny. I teraz przejdę i pokażę Wam swój plan autoinwestycyjny. Tak się zastanawiałem, czy ogólnie dobrze robię, ale ewentualnie to jeszcze będę to zmieniać. Tak, na inwestycje teraz od dzisiaj będę przeznaczać 15 dolarów. Moja dzienna kwota na inwestycje to będzie 15 dolarów łącznie w sumie. W tym Bitcoin to będzie 44% niecałe, to jest dokładnie 7 dolarów, 25%, czyli 4 dolary będzie szło w BNB, 2 dolary będzie szło w POLKADOT, 2 dolary w Chiliza i 1 dolar w Atoma. I tak będzie mój wyglądał portfel. On jest ustawiony na raczej, zobaczcie, tak jak pokazywałem Wam ten diagram. Nie interesuje mnie bardzo duży zysk w przyszłości. Interesuje mnie raczej bardziej pewny zysk, a mniejsze odchylenie wartości mojego portfela i z tym związany mniejszy stres. Ja nie chcę się narażać tam na zmniejszenie portfela 80 czy 90% jeszcze. Moim zdaniem, jeśli zainwestuję w Bitcoina i BNB w tym takim programie, którym będę się z Wami dzielił, Właśnie nie nastawi mnie to na olbrzymi stres, patrząc też na wyceny tych kryptowalut, bo BNB i Bitcoin bardzo dobrze się ostatnio zachowywały i bardzo mało spadły od swoich szczytów. To chciałbym Wam przekazać, więc stworzymy swój plan autoinwestycyjny. Tutaj możecie zobaczyć na przestrzeni lat, ile poszczególne kryptowaluty dały zarobić. I klikając to możemy sobie zobaczyć zwrot z inwestycji. No to jak zobaczymy sobie jeden rok do tyłu, no to to jest minus 21%, ale na przestrzeni 3 lat to jest 804%. I tak też jest na rynku, że czym dłużej inwestujemy w dane aktywa skrupulatnie, tym długodystansowo raczej jest większe prawdopodobieństwo, że wyjdziemy na tym na plus. Jeśli będziemy to robić skrupulatnie i przede wszystkim, gdy będziemy inwestować tam w rynku niedźwiedzia, czyli bessy. Więc klikamy sobie Create a Plan i co jest bardzo fajne, do tego planu możemy wykorzystać nasze stablecoiny, które mamy na autosaving, na oszczędnościach na Binance. Na Binance w jednym ze swoich filmików, tutaj go Wam pokażę, jest opcja zarabiania pasywnego 10% w skali roku w zależności od Waszej kwoty. I jeśli sobie to zaznaczę, to będzie mi ściągać właśnie z tej puli stablecoinów, które mam tutaj ulokowane na Binance na pasywne zarabianie i to będzie się dziać automatycznie, a nie będzie mi ściągać z konta spot. Także to mam tak fajnie porobione, że wszystkie moje USDT, które mam na spocie, automatycznie są transferowane na Flexible Savings, a one będą szły właśnie na ten program inwestycyjny, na te 15 dolarów. I tutaj dodam sobie te tokeny, w które będę inwestować, więc to jest BNB, Bitcoin, POLKADOT. Oczywiście dlaczego tak robię, to może kiedyś powiem, bo zrobi się dosyć duży materiał. O Chilizie to myślę, że niedługo też nagram jakiś materiał, bo jest to bardzo fajny ekosystem. Więc mam 5 tokenów. Raz, dwa, trzy, cztery, 5. Potwierdzamy. I tutaj pokazuje się nam tak, łączna subskrypcja, jaką chcemy właśnie wydać na te tokeny. Więc ja sobie wpisuję 15 dolarów i tutaj musimy wpisać nasze procenty. Więc tak, to jest Bitcoin, to jest 43,8. Nie, nie da się po przecinku, więc będzie 43, za to w BNB damy więcej. BNB 26 niech będzie. POLKADOT niech będzie 13, tutaj niech będzie 11 i łącznie ma nam dać stówkę. Ciekawe, ile ta stówka jest, the sum.
Aha, czyli 7. Tylko minimalna wartość to jest 10% łącznej alokacji, ale nie może być... Czyli musielibyśmy z czegoś tutaj odjąć, więc dobra, odejmiemy z tego po 1%. Z tego niech będzie tak. Łącznie mamy 100%, tak jak tutaj jest pokazane. Tutaj możemy sobie wybrać, w jakie dni tygodnia chcemy, czy chcemy inwestować dziennie, tygodniowo, czy co drugi weekend, czy co miesiąc. Ja sobie wybieram, że to będzie dziennie. Tutaj możemy sobie wybrać czas, w jakim chcemy, żeby to było inwestowane. Ja sobie wezmę, że to ma być o 10 przed południem bodajże i potwierdzamy sobie. Jeszcze się zastanowię. 15. I zobaczcie, 15 dolarów dziennie mamy, że jest aktywne. Wystartuje 25 o 22, więc sobie zaraz zobaczę, czy to przejdzie. I to jest bardzo fajna metoda, że tak, uśredniamy naszą cenę zakupu, nie patrzymy na wykres, co by się nie działo, to giełda sama za nas kupuje te kryptowaluty. Pamiętajcie oczywiście, że nie rekomenduję trzymania naszych kryptowalut na giełdzie. Ja swoje kryptowaluty będę dywersyfikował w różne miejsca, które też nie rekomenduję, ale też no osobiście z nich korzystam, czy to jest Nexo, czy Celsius, czy Blockfolio, gdzie pasywnie zarabiam na swoich kryptowalutach. ATOM pójdzie na Keplr Wallet i tam będę go stakować. Także to jest moim zdaniem bardzo fajna opcja. Tutaj zobaczcie, że możecie to w każdej chwili edytować, jak Wam się podoba. Także ja jeszcze też będę się zastanawiać, czy z niektórych pozycji schodzić, czy nie. A jeśli będzie jakiś krach na rynku i załamanie, to takie okazje jak ostatnia sytuacja z Luną i te 24 tysiące na Bitcoinie będę ręcznie dokładać, ewentualnie i dokupować fizycznego Bitcoina, jak to mówią. Także to by było na tyle. Jeśli to Ci się podobało, to fajnie będzie, jak dasz lajka, subskrypcję, komentarz i widzimy się w następnym materiale. Cześć.